Zagramy w grę. Fajną grę. Bo muszę mieć content nowy, także pocisnę. Aktualnie pocisnę solo z jedynką, dwójką, trójką, czwórką i z location.
Oh, hello. Hey. Hey, wow, day 4. I knew you could do it. Hey, listen, I may not be around to send you a message tomorrow.
Czemu taki kawał dzisiaj?
It's been a bad night here for me. I'm kind of glad that I recorded my messages for you when I did, because maybe it won't be so bad.
Co jest? Ty, bo ledwo odpaliłem i już od razu tak z pierwszej pety mi ten przyszedł.
I always wondered what was in all those empty heads back there. You know. Oh, no.
O matka. To jest normalnie. Chica jest w... Chica jest w kiblu. On to dalej jest. Chica, nie, Chica jest tutaj już. A tu mamy Bonniego. Kurde, muszę bardziej oszczędzać ten. O matka, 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 matka. No nie, dobra, jeszcze nie tego. Będzie ciężko, będzie ciężko.
Tam któreś dziutkie.
To dalej jest. Nie, dobra. Dobra, czwarta mi nie wypadnie. Nie wypali. O kurde, mi tak... No dobra, to ja już odpadam. <laughs> Kurwa no.
Dobra, GG, GG. Cześć. Cześć, Freddy. Tym, tym, ty, tym. Tym, ty, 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 tym. Ty, tym, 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 ty, tym, ty, tym. Chica już poszła. Kurde, ale szybka. Dobra, może trzecia. Halo, trzecia. Dobra, Freddy. Sio. A kysz. No, chamie ty, no. No Jezus, no. No i Freddy nie opuści, nie? Mnie tam kisił. Kurde, Chica. O nie.
Właśnie, mogłem ci zrobić takiego jumpscare'a. Jak głośno u mnie jesteś? W sensie, jak głośno ja jestem u ciebie, no.
Nie wiem. No i chuj. Nie patrzę się, nie patrzę się. Cześć, Freddy. Co jest? Co jest? Bardzo się przestraszyłem. Bardzo. Tego się przestraszyłem. No, cześć, Chica. Kurwa mać. No dobra. Kurwa, skąd? O.
Te drugie są otwarte, nie?
Może szósta? Może szósta? Jak myślisz, uda mi się przetrwać?
Nie. Nie.
Może?
<laughs> No. Nie masz szans. Co masz? Wywołać kota. Jak to się stało?
Coś mówiłeś, Maszka?
Tak, że się nie uda.
Coś mówiłeś? Coś mówiłeś?
Ta.
S!
Nie spodziewałem się, że będziesz cheatował.
S!
Nie przeszkadza. Mam na szyi nowy szmaragd i to nie Fata Morgana, te kamienie są prawdziwe. O.